Możemy powiedzieć ewentualnie coś takiego, że
I to była bardzo dobra wypowiedź.
kiedy się robi naprawdę gorąco, potrzebujemy odpowiedniej broni, aby dalej jeździć motocyklem. Generalnie fajnie mieć dwie kurtki motocyklowe, jedną meszową, drugą taką dużo bardziej uniwersalną, kiedy będziemy mogli jeździć w chłodniejsze dni. Więc ja generalnie uwielbiam dobrze wentylowaną odzież. Dzisiaj w tym materiale pokażemy Wam nowość od Seki, jest to kurtka Superair. I to jest jedno słowo, to jest nowa kurtka, nowy model. Z czego jest zbudowana i jak wygląda? Kurtkę możemy kupić w trzech wersjach kolorystycznych. Czarną z czerwonymi wstawkami, jasną taką jak ma Petit oraz czarną z niebieskimi wstawkami. Moim zdaniem uważam, że ona jest najfajniejsza, bo niebieskie wstawki są motobandowe. I ubraliśmy się tak nie bez przyczyny, ponieważ Petit woli bardziej jasną kurtkę. Ja z aspektów wizualnych lubię te niebieskie wstawki i oboje mamy rację, ja dlatego, że wiem, co jest fajne. Natomiast Petit wybrał biały kolor, który będzie dodatkowo zgrywał się z elementami tej kurtki. Czyli jeżeli to ma być dobrze wentylowana kurtka, to jak będzie dodatkowo jeszcze jasna, to będzie się z automatu mniej nagrzewała.
Mniej grzać.
Więc to jest bardzo rozsądne, chłopak.
Tak, a potem powiesz to, ale to trzeba jeszcze potem wyprać.
Trzeba wyprać, ale z tym także nie mamy problemu. Wiemy, jak to zrobić. Oglądnijcie sobie odpowiedni odcinek o tym, jak odzież motocyklową prać. Zacznijmy od ceny, ponieważ jest ona tutaj kluczowa. Kurtka kosztuje 749 zł. I teraz niektórzy chwycą się za głowę i powiedzą: ola Boga, za kurtkę meszową tyle pieniędzy. Przecież na przykład Seca ma jeszcze Airflow 2, która jest wyceniona na 500 zł, więc panie, dlaczego przepłacać? Już tłumaczę. W internecie tego nie sprawdzicie w żadnych tabelkach. Nawet w sklepie niektórzy odrzucą tą kurtkę ze względu na cenę, bo stwierdzą, że druga meszowa jest w sumie taka sama, może trochę brzydsza, a może mu się nawet bardziej podoba, więc wezmą tamtą. A ja Wam powiem, jaka jest różnica w tych kurtkach. Różnica przede wszystkim składa się z materiału. Tutaj mamy Invista Cordura, czyli miękki materiał kordurowy, który jednocześnie jest bardzo odporny na przetarcia, przedarcia. Jest po prostu bezpieczniejszy dla nas, a jednocześnie zapewnia nam bardzo wysoki komfort. Drugim takim materiałem, który wpływa na cenę, bezpieczeństwo i komfort, to jest ten mesh, ponieważ tutaj jest to Mesh Protecto. Tutaj jest dużo większe zagęszczenie tych siateczek i one są bardziej wytrzymałe na tarcie. Jeśli chodzi o wentylację, to obie kurtki będą wentylowały tak samo, więc to Wy musicie wybrać, którą kurtkę wolicie. Ta kurtka jest po prostu bezpieczniejsza niż Airflow. Jeżeli chcemy czegoś więcej po prostu od kurtki, takiego większego bezpieczeństwa i komfortu, to wtedy wybieramy właśnie droższego Super Aira.
Idziemy dalej. Bezpieczeństwo. Tutaj znajdziemy już ochraniacze D3O. Wprawdzie one są tylko na bark oraz łokciach. Niestety na plecy musimy sobie sami dokupić i od razu Was zachęcam, żeby to zrobić. To jest nasze bezpieczeństwo, warto w to zainwestować. Natomiast w kurtce Airflow ochraniacze spełniają ten sam poziom bezpieczeństwa, ale są twardsze, jakby mniej komfortowe dla nas. No tu masz po prostu jakby wersję Pro. Tam masz taką wersję lightową, tu masz wersję Pro. Kurtka posiada membranę wiatro- i wodoodporną Rejza, więc kiedy spadnie temperatura, my stwierdzimy, że ok, jeździmy po mieście, mamy w tej chwili tylko tą jedną kurtkę, musi nam ona wystarczyć, to nadal da się jeździć przy 15 stopniach, spokojnie jesteśmy w stanie jeździć nadal w tej kurtce. Ta membrana po prostu zamyka nam całą wentylację. Warto także zwrócić uwagę na to, że Superair jest taki troszkę bardziej slim fit. Zobaczcie, że nawet jeżeli chodzi o dopasowanie, to mamy zarówno regulację tutaj na biodrach, na rękawach, jak i tutaj. Taką regulację typowo z kurtek turystycznych. To jest genialna sprawa. Natomiast jeżeli macie więcej przestrzeni bagażowej w niższej części waszego ciała, to zdecydowanie Superair to nie jest do końca to, czego szukacie. To jest taka bardziej modna kurtka, taka lansiarska, taka fit. Ona musi po prostu dobrze wyglądać, dobrze wentylować. Jak się w takiej kurtce jeździ? Mamy tutaj jakieś drobne kieszenie w środku, jak i na zewnątrz, natomiast są to drobne kieszenie. Naprawdę, no, ja z tego co pamiętam, to udało mi się tutaj schować portfel, telefon. Natomiast musimy pamiętać o tym, tak, że każde schowanie telefonu lub innych większych rzeczy sprawia, że będzie to już widoczne. Więc tak, da się to przewozić, natomiast zmniejszy to komfort, jak i ładność, powiedzmy, tej naszej kurtki, bo zobaczcie, że tutaj wygląda, jakby Petty przewoził Glocka i miał napaść na stację benzynową. Tak to mniej więcej wygląda, kiedy zaczniemy pakować wszystko do naszych kurtek. To z całą pewnością nie są kurtki turystyczne, one nie do tego zostały stworzone. Natomiast zostały stworzone do tego, żeby było nam wygodnie. I od jakiej prędkości ta kurtka zaczyna działać? Generalnie zaczyna działać, kiedy nawet stoimy i zacznie wiać wiatr. Już wtedy to czujemy. Im jest goręcej, tym ten efekt będzie szybszy. Natomiast zastanawialiśmy się, czy jadąc motorowerami to ma sens. I tak, ma sens, nawet przy motorowerach zaczynało się już robić chłodno, więc działają te kurtki. Przy większych pojemnościach, większych motocyklach również będzie to działało, będzie to jeszcze potęgowane, więc do takich rozsądnych temperatur, powiedzmy, kiedy jeździmy, jest dla nas bezpiecznie, jest dla nas komfortowo, bo jeżeli motorower, jazda po mieście daje radę z taką kurtką, to we wszystkim innym będzie po prostu lepiej. Jeśli chodzi o wygodę, no tutaj kurtki meszowe są po prostu wygodne. Mogą być bardzo wygodne albo bardzo, bardzo wygodne. I moim zdaniem, biorąc pod uwagę jeszcze to dopasowanie tej kurtki, to jest po prostu spoko.
I tą miękką kordurę.
I dokładnie, i tą miękką kordurę. Ja od razu bardzo szybko pozbyłem się membrany wiatro- i wodoodpornej, ponieważ w tych kurtkach przede wszystkim cenię sobie dobrą wentylację.
I jeździ się po prostu świetnie w takich kurtkach, więc pod tym względem spoko. Kurtka ma lekko przedłużany tył i dla większości osób, tak jak ja czy Petit, to jest spoko. Nawet Petit Wam zaprezentuje lekkie pochylenie do przodu, bo przecież nie jeździmy na Ducati, na żadnym superbike'u. No, natomiast osoby szczupłe, ale bardzo wysokie, na przykład 1,90 m, będą miały z tym niestety większe problemy. No te kurtki będą dla nich po prostu za krótkie. I teraz szybkie podsumowanie. Kurtka na pewno ma dużo zalet, jak chociażby fajny materiał, bezpieczeństwo, dobry krój i wygląd i trzy wersje kolorystyczne. Z minusów brak tego ochraniacza na plecy to z całą pewnością, szczególnie przy tej cenie, jest minusem, więc albo powinni dodać ochraniacz na plecy, albo lekko obniżyć cenę i wtedy do tej kurtki naprawdę ciężko będzie się przyczepić. Pokazaliśmy Wam najwyższy model kurtki meszowej od Seki. Jeżeli ta cena Wam odpowiada, bo tutaj po prostu dopłacamy do lepszych materiałów, ja uważam, że warto to zrobić, jeżeli ktoś by się mnie zapytał, czy warto kupić tą kurtkę, jeżeli masz 7,5 stówy, tak warto i dokup od razu ochraniacz. Pokazaliśmy Wam też różnicę z tańszymi modelami. Myślę, że to wszystko daje pełen obraz. My ją weźmiemy jeszcze ze sobą. Ja myślę, że przynajmniej ja wezmę tą wersję także ze sobą do turystyki motocyklowej, bo zawsze warto mieć taką zapasówkę, ona się spokojnie do kufrów zmieści i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.